Święty Andrzej Bobola daje świadectwo właśnie, jeżeli mówimy o cudach, że on potrafi bardzo wiele. Mogę przytoczyć takie jedno świadectwo z mojej archidiecezji. Pierw może sam przytoczę, które ja przeżyłem. A mianowicie kiedyś tak byłem przed jego ołtarzem, żem zapaliłem świeczkę przy jego ołtarzu z taką prośbą: Święty Andrzeju, dobrze by było, jakby do zakonu naszych sióstr przyszła jakaś nowa dziewczyna. I co się okazało, że po kilku dniach zgłosiła się, która mieszkała w Niepokalanowie, dzisiaj jest w naszym klasztorze. I kiedy to opowiadałem na jednej z uroczystości zakonnych, ksiądz arcybiskup mówi w ten sposób: no to może zapalmy świecę, może by kleryk jakiś przyszedł. No i rzeczywiście ksiądz arcybiskup zapalił i proszę sobie wyobrazić, na drugi dzień zgłosił się kleryk do naszego seminarium. Czy to jest bez przyczyny? Nie wolno, nie można w tym widzieć Andrzeja. Przecież tą intencję zapalił arcybiskup świecę przy ołtarzu w Strachocinie.
To są znaki, które też odczytujemy, tak?
Jeżeli mówimy o cudach, właśnie kto nie zna Andrzeja Boboli, to mu się wydaje, że to jest niemożliwe. Dla mnie takie sprawy są normalne, bo wiem, że święty Andrzej, w ogóle cały jego życiorys, cała jego historia kultu, to jest inna jak pozostałych świętych. I teraz najbardziej jakiś tak mam ból w sercu, że wielu ludzi go nie zna dzisiaj w Polsce. A to bardzo przez to tracimy i my jako osoby, które go nie znają, i zarówno ojczyzna ile traci. I jestem właśnie z jednym z tych chyba kapłanów, który czuje się w ręku Andrzeja Boboli takim narzędziem. Właśnie pewne myśli, które otrzymuję, to są takie myśli, które nigdy nie wyczyta się w żadnych opracowaniach o świętym Andrzeju.
Że ksiądz prałat wie, że to nie jest ze mnie, tak? Że to jakby gdzieś świętego Andrzeja wprost.
Jestem pewny, że współautorem pewnych rzeczy, bo teraz napisałem książkę. Ja już kilka książek napisałem o świętym Andrzeju, ale to były życiorysy, zaś w tej książce, którą teraz napisałem, to jest odniesienie się do wszystkich zarzutów, które pojawiają się w związku z Andrzejem Bobolą. Tych zarzutów jest wiele, dotyczą różnych etapów jego życia. I starałem się Prostować przekaz o Boboli. Bowiem zastanawiam się nieraz, że święty, który daje takie wyraźne świadectwa, znaki pomocy, choćby teraz ostatnio z racji 430. rocznicy jego urodzin. To było w listopadzie minionego roku. Też taką podjąłem myśl, żeby w obliczu zagrożeń z Białorusią, żeby rozpocząć nowennę w Polsce za przyczyną świętego Andrzeja Boboli o rozwiązania tego konfliktu. I proszę sobie zauważyć, i mocno chcę to podkreślić, bardzo dużo ludzi się zaangażowało, bardzo dużo ludzi się modliło. I ja mam dane ze Straży Granicznej. Przekazałem to nawet ostatnio w artykule w naszym dzienniku. O co chodzi, że ponad 40 tysięcy osób było w październiku przy naszej granicy, tych uchodźców z trzech krajów. Co więcej, w ciągu miesiąca było ponad 14 tysięcy przekroczeń, co wcześniej było po kilkaset, po kilkadziesiąt. I po odprawianej nowennie z tych ponad 14 tysięcy zeszło w grudniu do 1400. Ludzie się rozpierzchli gdzieś. I teraz można powiedzieć, no zbieg okoliczności, można powiedzieć, że polityczne rozmowy były na ten temat i rozwiązywano w ten sposób. Ale jeśli naród podjął modlitwę w tej intencji do Boga za przyczyną świętego Andrzeja Boboli, to trzeba być jakimś człowiekiem bez wrażliwości, żeby nie zobaczyć pewnej relacji tej modlitwy i z tym, co się stało. Tak. Ja to podkreślam. I stąd też właśnie kiedy dzisiaj też jest to zagrożenie wojną na Ukrainie, też ta sytuacja na Białorusi jest taka, jaka jest, w Rosji jaka jest, wskazuje, że powinniśmy się modlić my jako Polacy. Powiem dlaczego.
Bo to chciałem prowadzić, bo to tak sobie też, tak to pięknie, pięknie sobie tak wygląda, <laughs> o co mi chodzi. Mianowicie należał on do prowincji litewskiej, święty Andrzej Bobola, choć pochodził z Małopolski.
Tak. Małopolski.
I z tego co wiemy, przecież też rodzina chciała, żeby przeniósł się do prowincji tej tutaj południowej, a on tam chciał pracować, tam gdzie właśnie pracował i gdzie zginął potem.
Tak jest.
A więc gdzieś te tereny właśnie Litwa, Białoruś, Ukraina, gdzieś leżają mu na sercu.
To były terenem jego pracy.
On tam świadomie chciał być, a więc też jest takim patronem też tych niespokojnych czasów, kiedy tam patrzymy z niepokojem na wschód, tym bardziej.
Tak. Ojcze, jest jedna bardzo ważna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę. Andrzej Bobola, kiedy wstępował do zakonu, podpisał się tylko słowem Małopolanin.
W związku z tym byli tacy historycy, którzy przekreślali jego urodzenie w Strachocinie, że Strachocina nie leżała w tym czasie do Małopolski. Okazuje się, proszę sobie zaglądać do Wikipedii. W tamtym czasie Małopolska sięgała od Dunajca po San i ziemia sandomierska aż po ziemię lubelskie to była określona mianem Małopolska. Ale teraz w tej książce też, którą już dałem do poprawienia, odesłałem nawet do korektorki, żeby to poprawiła, czy tam błędów nie ma jakichś stylistycznych, czy językowych. Właśnie doszedłem kiedyś do czegoś, żeby rozumieć to określenie Małopolanin. Trzeba być mieszkańcem Strachociny. Dlaczego? Bo Strachocina była wioską królewską, gdzie mieszkali Polacy. Zaś sąsiednie wioski to były ukraińskie. Tam są cerkwie do dzisiaj. Wprawdzie zostały po wojnie przejęte i użytkują katolicy, ale jeszcze przed wojną to były cerkwie, gdzie byli grekokatolicy. I wychowanie takie narodowościowe, patriotyczne w Strachocinie było bardzo ważne. I proszę sobie zauważyć, co to znaczy Małopolanin. Andrzej Bobola znajduje się na ziemi litewskiej. Są tam Białorusini, Ukraińcy, Rosjanie. A on określił jedno. Ja jestem Polakiem. Proszę. I dlatego, żeby zrozumieć, że w tym określeniu jest zawarta prawda o Strachocinie, to trzeba tam być, rozumieć pewne rzeczy. Ja jestem Polak. I zresztą całe życie dawał wspaniałe świadectwo Andrzej Bobola, że jest Polakiem, że mu bardzo zależy na reprezentowaniu naszego narodu w tamtych stronach. Nigdy się nie wstydził przynależności do narodu polskiego. Stąd też nawet gdy kozacy w Janowie Poleskim odbierali mu życie, kiedy ponosił takie straszne męczeństwo, śmiali się z jego przynależności narodowej. Jak go powiesili u powały, mówili: lach tańczy. Czyli proszę zobaczyć, jak to przywiązanie do Polski, do narodu polskiego u Andrzeja było takie przejrzyste. I myślę, że to też wiąże się z tym, że dzisiaj Andrzej Bobola jest odpowiedzialny, Pan Bóg go uczynił za Polskę i nasz naród. Właśnie to też trzeba w tym kontekście wszystko widzieć, nie?
Też właśnie, jak mówimy, warto polecać się też Andrzejowi Świętemu te intencje właśnie pokoju, szczególnie tam na wschodzie.
Pokoju, bo on pracował na tych ziemiach i te ziemie były mu bardzo bliskie. Zresztą to są narody słowiańskie. Andrzej Bobola poświęcił się, by pracować dla Słowian. I stąd też Cała jego praca polega na tym, żeby łączyć, jednoczyć. Nie żeby te narody były rywalizowały ze sobą, czy prowadziły wojnę, ale on chciał to jednoczyć. Wielu tego nie rozumie. I właśnie w tej książce też staram się, którą napisałem, Bohater Chrystusowy, bo do dzisiaj jest taki przekaz, że Andrzej Bobola nawracał prawosławnych.
Jeden z tych zarzutów, o których
A uważam, że to jest bardzo krzywdzące dla Andrzeja Boboli. Dlaczego? Dlatego, że był taki etap w jego życiu, kiedy miał bardzo poważne problemy. To był nowicjat, trudny charakter, temperament. I wobec tego dochodziło nawet do tego, że zastanawiano się, czy go w ogóle z zakonu nie wyrzucić. Myślę, że po pierwsze przyjęto go dlatego, że pochodził z rodziny szlacheckiej, którą bardzo cenili jezuici, żeby się pewnie nie narażać tej rodzinie, to go przyjęli. A później, kiedy przyszedł, to te błędy, które popełniał w szkole w Braniewie, którą prowadzili jezuici, jakoś przeniósł później do nowicjatu. Ale w pewnym momencie Andrzej Bobola odkrył, że może się zmienić. I przyszedł do swoich przełożonych i powiedział, że odnalazł środki, dzięki którym się zmieni.
to było wtedy w nowicjacie właśnie.
W nowicjacie. I odkrył pierwszy środek, to była adoracja Najświętszego Sakramentu. Prosił, żeby w nocy mógł adorować Pana Jezusa.
On, choleryk, z taką modlitwę sobie wybrał.
Taką adoracyjną, nocną adorację Pana Jezusa. I drugie, co wybrał Andrzej Bobola, to była taka zdrowa pobożność maryjna. Bowiem 8 grudnia 1608 roku oddał się Matce Bożej w duchu Sodalicji Mariańskiej, bo wiadomo, jezuici wtedy pracowali na rzecz rozwoju Sodalicji Mariańskiej, bo przecież ta organizacja w Kościele to wyszła od jezuity. Ale to oddanie było takie zewnętrzne, nic nie wnosiło w życie Andrzeja. Stąd też zrozumiał, że trzeba na nowo się oddać Matce Bożej. I teraz zobaczmy, bo to jest bardzo istotne. Przełożeni zobaczyli, że w bardzo krótkim czasie Andrzej Bobola zaczął się zmieniać. To nie był ten sam nowicjusz. Ale jednocześnie Andrzej Bobola wzrastał w Bożej mądrości. Bo klęcząc przed Najświętszym Sakramentem, to nie tylko zmieniał swój charakter, temperament, ale jednocześnie Pan Bóg przelewał do niego, w jego serce, w jego umysł pewną wiedzę.
I tego nie dało się zauważyć. Dlatego później te takie zarzuty wobec Andrzeja, że nawracał prawosławnych, uważam, że jest to nieprawda. Człowiek, który dąży do świętości, bo to, że Andrzej Bobola chciał być święty, to się przejawia od najmłodszych lat. Chciał być święty. I teraz sobie zobaczmy, czy święty chciałby czynić coś, co mu sprawiało tyle kłopotów i tyle problemów w zakonie? Bo prosto, że szedł do wiosek prawosławnych, wchodził do domów prawosławnych, czy on by czynił to, gdyby wewnętrznie nie był o tym przekonany, że tak trzeba robić? I dla mnie święty Andrzej Bobola to nie nawracał. On się wzniósł ponad to zło, które uczynili ludzie, dzieląc chrześcijaństwo na prawosławne i katolickie. On się wzniósł nad to zło, które powstało i zgorszenie, które niosło.
Też święty Andrzej, dodajmy, znał dobrze język grecki przecież. On czytał ojców Kościoła, ojców z pierwszych wieków chrześcijaństwa, gdzie jeszcze przed podziałem Kościoła to wszystko było.
Tak. To był bardzo zdolny nowicjusz, bardzo zdolny.
Tak, tak, ale też miał argumenty też teologiczne z ojców, ze świętych pierwszych wieków chrześcijaństwa, którzy też pokazywali tę jedność Kościoła. To chcę powiedzieć.
Tak. I tutaj weźmy pod uwagę jedno, to co ja staram się rozeznawać odnośnie Andrzeja Boboli, że dla niego ważniejszy był chrzest, bo to przez to człowiek się staje dzieckiem Bożym, wchodzi z woli Boga do owczarni Chrystusowej. I dla Andrzeja ważniejsze było to, aby tym ludziom pomagać, by się zbawili. I teraz zasadnicze pytanie, czy on kogoś zmuszał do tego nawrócenia? Czy wchodził na siłę do tych domów? On po prostu kierował się miłością. I rodzi się pytanie, przecież oni sami chcieli być w tej owczarni, w której jest Andrzej.
Czy było takie jakieś przyciąganie w nim, że to było, chcemy być tacy jak ty, tak?
Tak. Swoją pobożnością, swoim świadectwem pokazywał piękno Chrystusowego Kościoła, piękno Ewangelii.
Był przekonywujący w tym, jaki był.
Był przekonywujący. I stąd też wskazuje na jedno, że to nie było nawracanie. To była ewangelizacja i nawet nazywam świętego Andrzeja Boboli prekursorem nowej ewangelizacji. Bowiem to jest określenie Jan Paweł II, jako jeszcze biskup krakowski odnośnie tam w Nowej Hucie wypowiadał po raz pierwszy o nowej ewangelizacji, później ta sprawa też przeniósł i do Watykanu. O co chodzi tak naprawdę w nowej ewangelizacji? Żeby ukazać Boga, który jest miłością, przyjść do tych, którzy sami już do Jezusa nie przyjdą, którzy opuścili świątynię, żeby zająć się nimi. Tymi ludźmi dzisiaj nazywamy z obrzeża, nie?
Z peryferii, tak.
A Andrzej Bobola wtedy to robił. I on naprawdę, no, trzeba współczuć jego przełożonym w tamtym czasie, ponieważ no, to, co robił, wydawało się, że to nie powinien tego robić, bo gdzie zachowany ślub posłuszeństwa, bo oni go przecież upominali, przenosili z placówki na placówkę. On mimo wszystko zawsze robił to samo. Czyli co Andrzej Bobola w tej świętości nam mówi? Że wierność poznanej prawdzie i wierność własnemu sumieniu jest ważniejsze. To, co apostołowie mówili, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi.
No ale też przecież też te zarzuty, one były wyjaśniane.
I to jest świętość Andrzejowa.